Jak ładnie tutaj.
No nie.
Dobrze, że nie ma Tomka, bo by padało.
Jasne.
Oficjalnie ty mówiłeś, co prawda, że zawsze można było spać, ale co to dla was zmienia teraz takie lasy, to, że te lasy już tak nie chcą, albo chcą, żebyście wchodzili? Czy dla przygody co to zmienia?
Myślę, że jest to bardziej takie... Hmm, to jest dobre pytanie, bo dla tych, którzy, którzy biwakowali, którzy jeździli do lasu, myślę, że to tak niewiele zmienia, bo każdy z nas zostawia po sobie porządek, nie śmieci, zabieramy ze sobą torby, zabieramy śmieci. Dla nas to niewiele zmieniło, natomiast nie wszyscy leśnicy przychylnie patrzyli na nas, dlatego że ludzie są różni. Ludzie są różni. Pas, dla pasjonatów, dla pasjonatów lasu, dla pasjonatów przyrody to niewiele zmieniło, bo zostawiamy, tak jak mówię, porządek. Natomiast lasy się troszeczkę w tej chwili właśnie otworzyły i zaufali chyba nam i e, e, jakby to powiedzieć, od, no, otworzyli się po prostu na, e, na ludzi i e,
W lasach dużo ludzi można spotkać w ogóle?
na obrzeżach lasu można spotkać wielu ludzi. Na, e, dużo osób chodzi, czy grzybiarzy, czy niegrzybiarzy, czy spacerowiczów, e, biegaczy, rowerzystów. Niestety zdarzają się krosowcy, e, czyli wjeżdżają jakimiś pojazdami mechanicznymi, to, to zaburza przyrodę. Natomiast e, ta, takie osoby jak my, które chcą gdzieś w ciszy, spokoju odetchnąć e, świeżym powietrzem, chcą się Troszkę wyluzować, odpocząć psychicznie, to wchodzą troszeczkę głębiej w las, troszkę gdzieś dalej od utartych szlaków i, i tam obozują, tam spędzają nockę, podziwiają przyrodę. Obudzenie się rano w hamaku czy w namiocie i podziwianie przyrody poranka to jest coś niesamowitego.
Ty jesteś tu z województwa śląskiego?
Nie, ja jestem z województwa opolskiego.
Mhm. A powiedz mi, my w ogóle mamy takie jakieś wielkie lasy? Czy to takie właściwie kilkuhektarowe, czy tam może kilkudziesięciohektarowe jakieś ten, czy są takie faktycznie, że pomijając tam jakieś parki może krajobrazowe, puszcze?
Mhm. Ja myślę, że na nasze potrzeby takiego obozowania w lesie, spotkania z przyrodą, las nie musi być bardzo duży. Nie musi, nie musi być, nie muszą to być setki hektarów. Naprawdę nie są potrzebne wielkie lasy, żeby móc spotkać się z przyrodą, spotkać zwierzęta.
Ale rozumiem, że właściwie przy każdym mieście, no pewnie jesteśmy w zurbanizowanym terenie, tak? Województwo śląskie, opolskie nieco mniej, ale jednak ten, to właściwie z każdego miasta znajdzie się gdzieś niedaleko kawałek fajnego lasu, gdzie można odpocząć?
Tak, tutaj tak. Tak. Myślę, że tak, pomijając może właśnie tą aglomerację śląską, to gdzie tam być może kawałeczek trzeba gdzieś dalej pojechać, natomiast przy każdym mieście są jakieś lasy, gdzie można pojechać, gdzie, gdzie są jakieś ścieżki, niekoniecznie zawsze wyznaczone oczywiście ścieżki, gdzie można, gdzie można przejść. Wszędzie można.
Dzięki bardzo.
Ale to jest cała atrakcja, kiedy ten czas można znaleźć.
Trzeba nawet dzięki.
A nawet trzeba, tak.
Dzięki gminie. Las taki równy, szeroki. To jest ten light. A nie lepiej tą szczeliną? Słuchaj, Mateusz, to podrzucimy ci tam telefony do góry, kamery. Co ty na...
Dobra, ja to
Dobra, ja to...
Szeroko, szeroko nogi. Szeroko.
Szeroko. Co odstaje? Prawą nogę pierwszą, prawą nogę pierwszą. O właśnie. Nic się nie stało, jesteś na linie.
Na drzewie jesteś! Spokojnie.
Na grandę nie wchodziłeś nigdy.
Patrzcie, idę linia. Wszyscy się znają. Nie ma chętnych do zjeżdżania.
A patrz, jaki bohater jest.
Patrzcie, jest pierwszy. Jest szacun.
Kanapowy jest. Jest bohater, nie?
I teraz się przesuń trochę tak, żebyś, żebyś...
Jest bohater i...
O, właśnie, dokładnie. Powolutku.
O, pięknie, pięknie.
O, o!
Dobra, gitara.
No, masz to.
Mamy cię! Ale jest gość, ale jest gość!
Brawo!
Brawo!
O!
Brawo! O, o, jest!
Brawo! Patrzcie, kanapowy. A wszyscy filmują. Jest! Brawo! Słuchajcie, dużo lajków.
Ale nie, naprawdę, no to
Brawo!
Naprawdę.
jest.
Dzięki!
Szacun!
Lajków za ten, za ten fragment się należy.
Pierwszy raz, pierwszy raz
Like.
No, miałem siedemnaście lat. Miała na imię Mariola.
Miała na imię Krzysztof.
Tak zaczniemy film.
Powiem tylko tyle. Trzeba spróbować chociaż raz w życiu. Jak człowiek będzie konał, żeby sobie wspomniał. Puściłem się. Naprawdę warto. Uff, są widzę wrażenie.
Dzięki, Mateusz, naprawdę.
Teraz do góry. Ale teraz wyjść do góry, no to tak zejść to tak.